Jo, cześć siemanko widzowie, z tej strony Kebus i w dzisiejszym odcinku powiem wam, jak przygotować się na okres wakacyjny, jeżeli chodzi o rynek Steam, e, jak zarządzać swoim kapitałem mniej więcej, w co będzie warto lecieć, no ale to wszystko przedstawię w odcinku. E, I tutaj jeszcze dla widzów, e, wiadomo, zaczniemy sobie od losowania na W P. E, jakby zapisy odbywały się na moim Discordzie i <laughs> uwaga, wzięło udział aż czterdzieści osiem osób, także jestem mega zaskoczony. E, więc sobie zaraz wylosujemy jakąś osobę. E, postanowiłem, że zrobię to tym random number generatorem, żeby nie było, że no nie wiem, ustawione czy coś, po prostu sobie to rozlosujemy. Klikam wygeneruj. Halo. czterdzieści jeden. Czte- Dobra, czyli mamy tak. czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, czterdzieści sześć, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery, czterdzieści. Jeszcze raz. czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, czterdzieści sześć, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery, czterdzieści trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści jeden. Pablo. Pablo, e, siemano, e, wygrałeś A W P, daję sesa, że e, masz kod e, wpisany na C S G O Skins i podaj trading. E, dobra, także mamy Pablo, o, nawet coś tam z nim pisałem. Mm, aha, bo on pisał, że weryfikacja nie, nie, nie działa, ale dobra, Pablo, także gratuluję, czekamy, aż się odezwiesz. E, oczywiście wszystko odbywało się na jakby C S G O Skins. E, w ogóle bardzo dziękuję, że tyle osób wchodzi, bo y, następny konkurs przez to będzie większy. Także wtedy już będzie naprawdę jakaś fajna kwota, więc myślę, że warto, e, warto wchodzić, no bo pomagacie mi tym, tak szczerze. Dobra, e, już przechodzimy do sedna odcinka, bo też troszeczkę się rozgadałem. E, zrobię wam jakiś odnośnik, żebyście mogli sobie to ewentualnie przeskipować, jeżeli to kogoś nie interesuje, nie interesuje, nie interesowało. E, a my przechodzimy sobie do tego, jak przygotować się na okres wakacyjny e, właśnie na rynku Steam. E, dlatego zaczniemy sobie od tego, że mm, zaczniemy sobie od podstawowej wiedzy, że okres wakacyjny jest to okres, gdzie hype na C S A staje się bardzo duży. E, Generalnie w tych okresach wakacyjnych właśnie C S jest popularniejszy niż podczas, e, niż podczas roku, e, co oczywiście ma wpływ na rynek. E, Co za tym idzie, nakładają się akurat w tym roku dwa wydarzenia. Czyli mamy e, promocję na Antwerp e, dwa tysiące dwudziesty drugi, czyli no normalnie prom-, promka na kapsułki. E, ale oprócz promocji mamy oczywiście Steam Summer Sale, który też myślę, że mniej więcej w tym okresie się gdzieś odbędzie. E, co za tym idzie? No, powstanie nam tak zwany niż rynkowy, e, gdzie itemy, gdzie itemy po prostu będą tanie. Co za tym idzie? Jeżeli chodzi o niż, e, ja na niżu polecam inwestować w skrzynki. Wiadomo, że mm, Jakby oddziaływanie niżu nie musi mieć wpływu tylko na skrzynki. To może mieć wpływ na różne rzeczy, na różne przedmioty, e, takie jak zwykłe skiny nawet, bo pewnie tak będzie. Tak zazwyczaj jest. Zobaczmy sobie na przykład na Legiona Anubisa, że on w pewnych momentach o sześćdziesiąt, potem, pra-, potem siedemdziesiąt. E, no, no tak mniej więcej to, e, to działa. Aczkolwiek na skrzynkach idzie naprawdę fajną sumę wyciągnąć. E, weźmy sobie pod lupę skrzynię Klacz, która podczas niżu, e, kosztowała około siedemdziesięciu sześćdziesięciu groszy. E, nawet pięćdziesięciu, zobaczcie sobie przez chwilę. To jest naprawdę fajnym wynikiem. Także myślę, że na przykład tej skrzynce warto się przypatrzeć. E, przypatrzyć. E, myślę, że skrzynia rewolweru też jest ciekawa, tylko muszę ją znaleźć. E, o, skrzynia rewolweru wydaje mi się, że też może być ciekawa. Ja chyba sam w nią będę leciał. E, zobaczmy sobie, że ona nawet po czterdzieści groszy chodziła. Także, e, warto zwracać uwagę. Generalnie ja już to mówiłem wiele razy, ale warto analizować cały rynek, nie zamykać się tylko na Antwerpa i, i różne tego typu właśnie eventy. E, tylko patrzeć cały rynek, analizować, która skrzynka mocno tanieje, która nie, e, która może wypaść z polidropów, która nie, e, która powiedzmy tam jest warta uwagi, a która po prostu sobie istnieje. Em, wiele osób się mnie pytało na przykład, czy sprzedawać breakouty. Moim zdaniem tak, jest to właśnie dobry moment na sprzedaż breakoutów, bo one są tak naprawdę w swoim piku. Em, no, nawet są w swoim piku, oczywiście nie licząc ceny, ceny wyjścia skrzynki, e, są w swoim piku, także myślę, że to jest spoko moment, żeby je sprzedać e, i po sprzedaży po prostu zreinwestować podczas niżu. E, ja już to, ja już to mówiłem mm, wielokrotnie. Przejdziemy sobie teraz do drugiego tematu, e, którym są wakacyjne piki. Ja o nich mówiłem już parę razy, aczkolwiek wiem, że nie każdy, nie każdy jeszcze musi o tym wiedzieć. Także pozwolę sobie wejść do mojego inwentory i mamy tutaj e, taką, jednym z przykładów jest właśnie naklejka Team N V U z Katowice. E, nie mówię, że konkretnie ta naklejka. Powiem tak, na niż wpływają generalnie wszystkie naklejki e, z powiedzmy tam starszych majorów. E, moim zdaniem jest mm, taka trzy najbardziej opłacalne to jest Kolonia, e, to jest Kolonia dwa tysiące czternaście, e, Katowice dwa tysiące piętnaście i DreamHack dwa tysiące czternaście. One tam gdzieś mają największą e, przebitkę. Dlaczego nie wymieniałem, nie wymieniłem klucz na Poki? No bo ona tą przebitkę ma średnią, e, a Kolonia pomimo swojego wyglądu i tak, e, i tak potrafi ładnie spikować. E, zobaczmy sobie właśnie na tą naklejeczkę. Mm, Ja ją kupiłem za cenę dwudziestu dziewięciu złotych e, z jakiś miesiąc temu. E, myślę, że było to gdzieś, no myślę, że nie wiem, tu, o, na przykład tutaj.
Eee, Generalnie ona, jak widzicie, teraz chodzi trzydzieści pięć złotych, ktoś tam wystawił, e, ale sprzedaje się około, no nawet za trzydzieści sześć tutaj się sprzedała. E, Także jeżeli wy-, bym ją wystawił za trzydzieści pięć złotych, e, to już jestem tam jakąś złotówkę na plus. E, Generalnie z-, plan jest taki właśnie z tymi naklejkami, że warto je po prostu trzymać do, e, do tych pików. Zobaczmy sobie, że one pikowały w lipcu, pikowały w czerwcu, pik-, e, tutaj to nie, pikowały w sierpniu. E, bardzo różne były te daty. E, w tym roku piki mogą być troszeczkę opóźnione. E, to będzie spowodowane właśnie Antwerpem, e, no generalnie wszystkimi wydarzeniami, które się na siebie nakładają. Aczkolwiek, e, jest jedna rzecz, która może przyspieszyć te piki. E, jest to wyjście Source'a dwa, czyli przerzucenie silniku, silnika gry, e, z Source'a na, e, na Source'a dwa, e, właśnie w C S-ie. Jest to wydarzenie, znaczy jeszcze nie wiemy, czy tak będzie. Ja dopóki, dopóki tego nie zobaczę, no to, to nie uwierzę, e, bo Valve lubi sobie gadać i, i, i potem tego nie robić. E, dlatego, e, jest to generalnie założenie, że na dziesięciolecie C S A, także i tak coś będzie, i tak czy siak coś będzie, jeżeli nie będzie to Source dwa, to będzie to jakieś tam inne wydarzenie. E, dlatego warto, mm, warto śledzić teraz C S A, w sensie nie mówię, że wchodzić codziennie grać, jeżeli, jeżeli nie chcecie, ale jeżeli gdzieś tam inwestujecie, no to, e, to warto sobie po prostu śledzić rynek, e, śledzić aktualizacje związane z C S-em, e, bo mogą one mieć naprawdę fajny wpływ. Generalnie, jeżeli chodzi o dziesięciolecie, to to się i tak wydarzy gdzieś w, w środku wakacji, e, także tutaj nie ma co, e, no bo w końcu, mm, no bo, e, nieważne, nieważne. Nie wiem, do czego chciałem dojść, e, aczkolwiek tak, będzie to gdzieś mniej więcej chyba w sierpniu, nie pamiętam. Chodziło mi o datę wyjścia, ale no nie pamiętam. No nie przygotowałem się, widzowie. <laughs> Nie no, nie pamiętam. Jak znacie, to napiszcie w komentarzu, a jak nie, to możecie sobie sprawdzić w internecie. Aczkolwiek, nie, pomimo, że nie znam dokładnej daty, to po prostu wiem, jaki będzie to miało wpływ na rynek, e, i wiem, e, że itemy, e, po wejściu Source'a dwa, e, no mogą mieć wzrost w cenie, co może, może szybciej spotęgowa-, może to szybciej spotęgować wakacyjne piki. E, dlatego warto się, mm, warto się właśnie nad tym rozglądać. Em, I co? To by było chyba na tyle. Warto sobie gromadzić teraz kapitał, e, zainteresować się samym Antwerpem, jak i właśnie tym, co powiedziałem w tym filmie. E, dlatego to by było chyba na tyle. Gratuluję jeszcze raz wygranemu. Odezwij się na Discordzie. E, dzięki bardzo serdeczne. Trzymajcie się i cześć.